Witam was wszystkich na moim kanale i pora na nowy filmik. Tytuł dzisiejszego filmiku to Wybranie miejsca na wakacje 2023. Więc żeby nie przedłużać, lecimy z tematem. Więc na sam początek ta bluza różowa, która jest na tym dzisiejszym filmiku, będzie mi towarzyszyć podczas wakacji, czy będzie ciepło, czy brzydka pogoda i będzie chłodno. Więc ta bluza będzie podczas tego. Więc mam nadzieję, że będzie ujęta w materiale filmowym u mnie, z tych, co będziecie oglądać, i zdjęciowym, bo będą filmiki i zdjęcia. A teraz wracając już do tematu dzisiejszego filmiku, czyli pora wybrać miejsce na wakacje, więc oto taka magiczna rzecz, czyli globus, który pomoże wybrać miejsce, gdzie pojadę. Więc zdradzę wam na razie, że pojadę, to będzie jakiś kraj europejski. Czyli tutaj na globusie Europa jest tutaj. Więc mam nadzieję, że jakoś tam widzicie. I macie w komentarzach zadanie. Czy pojadę gdzieś dalej, czy bliżej Polski? Oto jest pytanie. Dalej czy bliżej? Więc wpiszcie komentarze. Ja potem sobie je sprawdzę, co wy tam wypisaliście i może jakoś będzie dodatkowy filmik, który omówi te wasze pomysły. Więc piszcie, bo ja na nie czekam. Jak będzie ich dużo, to taki zrobię. A teraz wam już zdradzę, gdzie pojadę. Więc dalej czy bliżej? Więc będzie to bliżej, a nawet bardzo blisko Polski. Więc Polskę mamy gdzieś tutaj. A miejsce, gdzie pojadę, to pod Polską Czechy. A dokładnie w Czechach do jakiego miasta? Do Pragi. Więc zobaczycie fajne filmiki i zdjęcia jednocześnie, bo będzie kilka różnych filmików z całej podróży wakacyjnej. Nie wiem, jak nazwać tą serię, ale w międzyczasie jakoś się to wykmini. Bo teraz kręcąc ten odcinek przed wyjazdem właśnie, nie wiem, jak to nazwać, ale opisie będziecie potem mieć, więc zobaczycie ładny też opis, więc podajcie do tytułu u filmiku.
Tego i kolejnych związanych z moim wyjazdem na wakacje. A teraz pora już na zakończenie dzisiejszego filmiku, więc kręcę, żeby ruszyć w drogę po wakacje. Więc mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał i zapraszam Was do subskrybowania, czyli naciśnięcia dzwoneczka, do lajkowania dzisiejszego filmiku, jeśli Wam się spodobał, do pisania komentarzy, do udostępnienia tego filmiku. Zostało mi tylko jedno. Do zobaczenia, cześć, pa pa.